Zakrzewo koło Poznania. Tu zaczynają się lasy palędzko-zakrzewskie. Miejsce zbrodni, miejsce, w których w latach, lasy, w których w latach 1939-42 życie straciło kilka tysięcy Polaków. Szlak Pamięci Narodowej oznaczony oczywiście narodowymi barwami biało-czerwonymi, ale dla miłośników turystyki jest tutaj coś oprócz szlaku historycznego. Jest także żółty szlak turystyczny przebiegający przez lasy palędzko-zakrzewskie. Ten żółty szlak odbija nieco w bok, my pójdziemy tam, a żółty jest tutaj. Jest to szlak dość stary, barwa jest mało wyraźna, ale jeszcze na tyle widoczny jest to ślad, że można tędy wędrować, można dość łatwo tę trasę odszukać. Jesteśmy dzisiaj w lasach, w których każdego roku, zawsze jesienią, zawsze w październiku odbywa się Marsz Pamięci, właśnie upamiętniający ofiary tych zbrodni. Ale pokazujemy też trasę, bardzo ciekawą historycznie i interesującą krajoznawczo. Szlak ma kilka kilometrów, dokładnie go pomierzę i tutaj napiszę, ile kilometrów dokładnie, ale na tyle niewiele, że można ją zrobić nawet w tak pochmurny, paskudny z pozoru, deszczowy i wietrzny dzień jak dzisiaj. Jesteśmy dosłownie kilka kilometrów od zachodnich granic Poznania. Poza oczywiście ważnym aspektem historycznym jest aspekt przyrodniczy. To jest taka dość duża, zielona plama w pobliżu Dopiewa, w pobliżu Zakrzewa, plama lasów. Jeden z największych i najciekawszych kompleksów leśnych, oczywiście dużo mniejszy niż Wielkopolski Park Narodowy, ale jest to na tyle duży, ciekawy las, że naprawdę można tu spędzić dobrych kilka godzin. My dzisiaj wędrujemy tylko i wyłącznie i pokazujemy szlak historyczny.
Turystyczna ocena. O historii mówiliśmy, teraz czysta turystyka. Wiemy, jaki jest kontekst historyczny tych lasów. Ale czy można tu wędrować? Można. Ile czasu zajmie Wam wędrówka? 2-3 godziny spokojnym tempem powinniście obejść całe lasy palędzko-zakrzewskie. Szlak jest dobry, ładnie utwardzony, ścieżka jest wygodna, widoki wokół na las są przepiękne, pachnie lasem, jest bardzo sympatycznie, nawet taki ponury dzień, a oznakowanie tego historycznego szlaku jest niezłe. Znaki mogłyby być częściej, ale są w miejscach wątpliwych, to znaczy takich, gdzie są na przykład dwie albo trzy ścieżki, gdzie jest jakieś skrzyżowanie. Mamy wysoki słupek, oznaczenie flagi i strzałka, w którą stronę powinniśmy iść. Także turystycznie ten szlak w lasach palędzko-zakrzewskich wygląda naprawdę nieźle. Ścieżka nie ginie gdzieś w lesie, cały czas idzie się wyraźną, najczęściej właśnie taką podwójną ścieżką. Oczywiście wyraźne dwa ślady po samochodach, bo takowe też tutaj jeżdżą, chociaż jest zakaz, ale wiadomo, że do tych miejsc pamięci, zwłaszcza osoby starsze, kombatanci, muszą dojechać samochodem. Słyszałem, że na ten marsz do miejsca docelowego, do jednej z tych mogił dzisiaj dowozi ludzi busik. Natomiast ja idę oczywiście pieszo. Przy okazji tej historycznej okoliczności sprawdzam turystyczne walory lasów palędzko-zakrzewskich. Bardzo logicznie to wszystko wygląda. Zaczęliśmy tutaj przy leśniczówce, przy ulicy Gajowej i szliśmy dalej wzdłuż zabudowań do tego miejsca. Tu jesteśmy przy kwaterze Uczelni Poznańskich. Musimy jeszcze przejść tutaj do kwatery Siedmiu Grobów i następnie długi odcinek do kwatery Zapomnianych i następnie do kwatery Duchownych. Te mapki pojawiają się tutaj raz po raz. Mapa szlaku pamięci. Jest to wyraźne. A tutaj informacja o bieżącym szóstym Marszu Pamięci 13 października 2024 roku. My ten film wrzucimy tydzień później, no ale będzie można także odnieść się do tych uroczystości, zobaczyć, jak one wyglądają. Mam jeszcze do przejścia, tak zerkam na mapę, jestem w 1/3 mniej więcej. Troszkę się spóźnię na te uroczystości, ale dojdę, bo chcę dzisiaj pokazać cały ten szlak. Pierwszy z monumentów, który mijamy na trasie, Tego historycznego szlaku. Upamiętnieni są tutaj studenci Uniwersytetu Poznańskiego zamordowani przez okupanta niemieckiego na początku lat 40., w końcówce lat 30., w czasie II wojny światowej. To pierwszy z kilku pomników, kilku monumentów na tym historycznym szlaku. Minus jest niestety taki, że zaczyna trochę padać. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dość ważna informacja. Jeśli idziecie tym szlakiem, jest on nieoczywisty, to znaczy nie widać z daleka na drzewach, ale na takich charakterystycznych brązowych, brązowawych słupkach. One się trochę wtapiają w okolice. Zwróćcie na nie uwagę i zwróćcie uwagę na to, że ta strzałeczka pokazująca drogę na wprost albo drogę do skrętu jest dość niewielka. Pokażę to teraz. Należy się przypatrzyć. Normalnie może być tak, że poszlibyście tamtą drogą główną siłą rozpędu, a trzeba tutaj przy tym słupku skręcić. Wyczytałem na plakacie, że o 11, czyli za 15 minut zaczyna się msza święta przy najbliższej kwaterze, kwaterze Siedmiu Grobów i właśnie tam idę. To mniej więcej 10 minut do celu. Powinienem więc zdążyć. Pamiętajcie, zeszliśmy z takiej wygodnej, dużej ścieżki, wchodzimy w ścieżkę leśną. Jest tutaj dobrze to wszystko oznaczone, ale należy być uważnym, zwracać uwagę na te brązowe słupki. Jest to logicznie, ładnie wszystko poukładane, ale nie należy się zagapić. Widziałem straż miejską, która w lesie kieruje ruchem. Widzę przed sobą o tam parkujące samochody. Dochodzimy do drugiego miejsca pamięci. Tu ma się odbyć msza święta w ramach tego marszu i coraz bardziej pada. Ale jak najbardziej i walory historyczne, i walory przyrodnicze, nawet w taką pogodę jak ta dzisiejsza, są naprawdę warte odnotowania właśnie w tych lasach.
Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego.
Idę już dobre 45 minut. Co chwilę zmienia się ścieżka, co chwilę zmienia się kierunek. Naprawdę warto zwrócić na to uwagę, żeby nie zgubić tych brązowych słupków. Przed chwilą mijałem jeden, za chwilę powinien być kolejny. Czekają mnie dwa ostre zakręty. Za mną uroczystości i msza święta przy jednej z kwater, a przede mną do końca tego szlaku historycznego jeszcze dwie kwatery, dwie mogiły, dwa pomniki historyczne. Jestem już daleko za połową i w tej chwili gdzieś tam w środku Lasów Zakrzewskich, ale zmierzam już w stronę miejsca startu, a więc do miejscowości, do wsi Zakrzewo. Podobno gdzieś tam są źródełka Wirynki, tak pisał Arkady Radosław Fiedler w swojej książce. Piękne tereny, także przyrodniczo, historycznie, ale także przyrodniczo. W Zakrzewie zaczynałem, w Zakrzewie dzisiaj kończę. Jest to szlak, który jest taką klasyczną pętelką. Można zacząć i zakończyć w tym samym miejscu, robiąc może nie kółko, ale taki kanciaty wielobok. Gorąco Wam tę trasę polecam. Lasy Palędzko-Zakrzewskie, można tu dojechać pociągiem i wysiąść na przykład w Palędziu z drugiej strony tych lasów, tego kompleksu leśnego. Można dojechać samochodem i zostawić auto na takich przyleśnych, niewielkich parkingach. Gorąco polecam. Piękne lasy z innym trochę kontekstem przyrodniczo-turystycznym niż Wielkopolski Park Narodowy, który wielokrotnie pokazywaliśmy. Tutaj przy drodze często są charakterystyczne znaki odnoszące się do miejsca pamięci. Tego typu znaki możecie wielokrotnie widzieć przy drogach. Jest takie miejsce w Poznaniu nad Rusałką chociażby, na cmentarzach i w wielu, wielu innych miejscach. Porównanie, moja ręka, całkiem, całkiem duży muchomor. I sporo tu grzybów podobno, choć akurat nie na dzisiejszą okazję. A tu jeszcze trzy muchomory z boku. Widzicie? Tam widzicie chyba. Lasy sosnowe, przede wszystkim sosnowe, a więc coś bardzo typowego. Z tym, że dużo jest tutaj w tej niższej partii lasu różnych drzew liściastych, co być może powoduje, że jest tutaj trochę mniej grzybów. Taką mam obserwację. Dużo paproci, dużo drzew liściastych, mało grzybów. Gdyby to były same sosny, to pewnie grzybów byłoby więcej, choć widziałem dzisiaj kilka osób z siateczkami i w niektórych tych siateczkach, wprawdzie na dnie tylko, ale jednak jakieś tam grzybki były, czyli potencjał jakiś tutaj jest.
I jeszcze warto pamiętać, że poza tym historycznym szlakiem, o którym mówiłem, poza żółtym szlakiem, o którym wspominałem, jakimś dawnym turystycznym, są tu jeszcze dwie trasy rowerowe z w miarę nowymi oznaczeniami. Z tego co pamiętam, to jeden z nich był czarny, a drugi tutaj właśnie tym fragmentem idziemy czerwonym, czerwony szlak rowerowy właśnie w tym miejscu skręca w lewo w stronę Zakrzewa. Charakter ścieżki znów nieco inny. To już jest taka droga bez śladów samochodowych, węższa, z korzeniami i po bokach zarówno jagody, jak i tam wcześniej mnóstwo mchów. I tu naprawdę mogą być grzyby. Widziałem kilkanaście muchomorów, widziałem siedzunia, ale był na tyle mały, że nie było sensu go nagrywać ani zrywać. Ładnie pofałdowany teren. A czy są tu góry? W najbliższej okolicy nie, ale Wielkopolski Park Narodowy w nie obfituje. Jest troszeczkę leciutkich terenów, nieco wyniosłych i troszkę otwiera nam się tutaj krajobraz i widoki, ale to tylko dlatego, że tutaj ten las został wycięty i rośnie już las nieco nowszy. Teren może nie jest całkiem płaski, ale jest też daleki od górskiego. Jednak odnotowujemy w ramach gór na nizinach to, że jest tutaj bardzo ciekawy, historyczny, ale też turystyczny szlak. W całości robię ten szlak pierwszy raz, więc nie jestem pewien do końca, gdzie jestem. Jest tu kolejny pomnik i drewniany krzyż, a my jesteśmy tutaj, a więc przy kwaterze zapomnianej, przy tym ostrym zakręcie. Za chwilę tu i już do Zakrzewa. I za tym ostatnim pomnikiem zapomnianych trzeba się troszkę cofnąć. Idziemy w stronę krzyża, a następnie cofamy się. Taki mocny, mocny zakręt. Tu można się troszkę pogubić, bo tam jest słupek, tu jest słupek, ale po odbiciu wracamy. Stamtąd przyszliśmy, a idziemy tu już tą wyraźną drogą dojazdową. Tutaj tędy też samochody jeżdżą. Widzę tam w oddali dwa kolejne brązowe słupki wyznaczające szlak historyczny, a zatem wszystko jest jak najbardziej w porządku. Nie zgubiliśmy się, idziemy dalej. Widzę tutaj także, że teren się nieco podnosi.
Cały czas towarzyszą nam mapy. Zaczynaliśmy tutaj przy Gajowej, obeszliśmy całość, jesteśmy przy ostatniej kwaterze duchownych. Właściwie tutaj zaczyna się już miejscowość, ulica Zakrzewo i ulica Gajowa, gdzie zaparkowałem. Bardzo dobry szlak, bardzo ciekawy i historycznie, i przyrodniczo, i myślę, że mogę to powiedzieć, bardzo dobrze oznaczony. Przyszliśmy stamtąd, idziemy tam. Myślę, że zostało kilkaset metrów do miejsca, w którym zaczynałem dzisiejszą wędrówkę. Wszystkie pamiątki historyczne, wszystkie miejsca pamięci już za mną. Zrobił się widok, tu idzie się na końcu już z krajem lasów palędzko-zakrzewskich. Są domy, skądinąd bardzo piękne niektóre. I otworzył się troszkę widok. Generalnie widoków nie ma w tych lasach za dużo, a jeśli chcecie obcować z lasem, wędrować po lesie, a w dodatku mieć ciekawą historię martyrologiczną, to naprawdę te lasy są warte jak najbardziej uwagi.